Pokłócona, szarpiąca się w dziennikach telewizyjnych.
Damy radę, damy radę, spokojnie.
No słuchajcie, to jest spotkanie z ciekawym człowiekiem, tak? Więc na pewno też to widzicie u siebie i przecież to nie jest drugi świat, tak? To nie jest...
Ja panu odpowiem inaczej. Teatr Imka jest na drodze między Pałacem Prezydenckim a Sejmem. My jesteśmy przy Placu Trzech Krzyży. To jest dokładnie. Ja tylko jedną miałem obserwację, bo ja się o tyle zajmowałem polityką, co się zajmowałem i już chyba więcej nie będę. Natomiast po prostu po katastrofie smoleńskiej w ogóle ludzie przestali chodzić do teatru. I to mnie bardzo... A my byliśmy tydzień po otwarciu tego teatru. Ja otworzyłem teatr 26 marca 2010 roku i poszedłem po pierwszej premierze otwierającej, to był tekst staropolski księdza Kitowicza w reżyserii Grabowskiego Opis obyczajów, część trzecia. Poszedłem do TVN24 opowiadać o tym, bo się udało, bo premiera okazała się sukcesem na szczęście. I tuż przed moim wejściem na antenę nagle na monitorach pojawiła się informacja, że ten samolot spadł. No i dobra, no przeżywałem tak jak wszyscy Polacy, ale potem nagle zobaczyłem, że w ogóle ludzie nie przychodzą do teatru. Słuchajcie, normalnie po 3 tygodniach czy miesiącu stałem na pustej scenie, staliśmy z aktorami i naprzeciwko nas, na 300-osobowej widowni siedziały 2 osoby. Ja po prostu nie wiedziałem, co się dzieje. Nie było potrzeby na takie przeżywanie w teatrze. I to mi w tym sensie dało bardzo dużą naukę, że ja teraz, proszę Państwa, po spektaklach idę i słucham, rozmawiam z publicznością. Słucham, co oni mówią. I na przykład oni mi ostatnio powiedzieli, ludzie, panie Tomku, niech pan coś zrobi Sienkiewicza. A żeby nas tak trochę pokrzepić. My wiemy, że tam Sienkiewicz troszeczkę tam koloryzował tę historię. I myśmy zrobili Sienkiewicza z Krzyśkiem Materną. Krzysztof Materna wyreżyserował taki spektakl, który trochę jest kabaretowy. I nagle się udało pogodzić i taką gorzką prawdę o nas samych i jakby jednak gdzieś tam uwodzącą literaturę Sienkiewicza. Ale tego się nauczyłem po tej katastrofie, gdzie ludzie nie chcieli słyszeć o polityce ze sceny. Chcieli czegoś zupełnie innego. Chcieli tematów, które dotyczą, nie wiem, miłości. Nasza następna premiera, którą daliśmy sprzedawcy gumek Hanocha Lewina o miłości, to totalny sukces. Bez polityki.
A generał w takim razie.
Bez pojęcia. Generał, no sztuka, którą wystawiłem o generale Jaruzelskim, proszę Państwa, która w ogóle wzbudzała takie kontrowersje. Otóż zadzwonił do mnie kolega z festiwalu dramaturgicznego w Poznaniu, mówi: Tomek, jest tu jakiś młody chłopak spod Piły i czyta swój tekst o generale Jaruzelskim. Idź do bankomatu, wypłać 2,5 tysiąca i prześlij mi to przesyłką kurierską w pociągu. Ja mu dam zaliczkę i będziemy mieli sztukę. Ja potem tę sztukę przeczytałem, okazało się, że chłopak miał sen, słuchajcie Państwo, dziennikarz gazety gdzieś tam w Bydgoszczy, miał sen o Jaruzelskim. Śniło mu się, że widzi generała w jego własnym mieszkaniu tuż przed jakimś tam sądem. Ale nie ma w tym spektaklu ani w tym tekście jakiejś oceny postaw generała. Nie. Jest przedstawiony on jako człowiek, który ma rodzinę. I on napisał ten sen, opisał ten sen, wypunktował go następnego dnia i potem napisał sztukę. Ja tą sztukę wystawiłem i powiem panu i państwu, że to jest niesamowite, że ci, którzy nie lubili generała i nie lubią, wychodzili z tej sztuki i mówili, za mało tam jest, że trzeba było mu dopieprzyć jeszcze bardziej. A ci, którzy go lubili, mówili, no to fajnie, że, bo my tak naprawdę to mamy teraz takiego drugiego generała, no bo jeszcze trzeba powiedzieć, że Marek Kalita, aktor warszawski, który gra tego generała, gra go, proszę państwa, dostaje za tę rolę wszystkie nagrody w ogóle teatralne. Takiego aktorstwa nie ma. On chodzi jak generał, mówi jak generał, zachowuje się jak generał i tak dalej, i tak dalej. Także ja jestem za teatrem, który nie stawia jednoznacznych tez politycznych, ani nie opowiada się za którąś stroną. Ja jestem za teatrem, dzięki któremu państwo sobie sami w domu pomyślicie, co jest we mnie, po której ja jestem stronie, albo jaki ja mam stosunek. Teraz zleciłem pisanie, proszę państwa, sztuki o rzezi wołyńskiej. Tak. Uważam, że to jest temat, który jest nieporuszony i jest tematem tabu z różnych stron politycznych, nie wiem dlaczego. Natomiast mnie to wstrząsnęło, ja przeczytałem wszystkie książki na ten temat i postanowiłem zlecić autorowi Generała napisanie tej sztuki. Też jakby nie oceniając. Jezu, ale poważnie się zrobiło.
Poważnie.